Cześć, tutaj Kuba z kanału Dev Ninja i witam Was w drugim projekcie HTML i CSS. No dobra, już stworzyłem katalog Watch More. To jest taka nazwa, taka fajna. Będziemy robić stronę główną, coś typu Netflix, coś w tym stylu. Także włóżmy to sobie żeby się już kompilowało. I od razu wejdźmy tutaj, tak, już jest. Szybko to zrobimy. Stworzymy już tak na szybko index Jade. A w sumie nawet będziemy mogli użyć mojej templatki z poprzedniego odcinka. Tutaj tylko przyniosę z katalogu, to jest mój starter kit. Teraz otworzę tylko tą stronę Watch More i skopiuję assetsy i wkleję je tutaj. Już. Dobra, mam. Wejdę do Preprosa. I żeby to mi się wyszukiwało w internecie teraz, ok. No i zaczynamy. Napiszemy sobie po prostu zwykłego doctype'a. Doctype. Pod spodem napiszemy tag otwierający HTML-a z dopiskiem lang równa się pl. Dalej napiszemy head i title watchmore.com. Jeżeli istnieje taka strona, to przepraszam, nie wiedziałem o tym. Tak wpadłem po prostu na pomysł takiej strony, także tak o najlepsze seriale i filmy w sieci. Meta charset z małej litery charset tf8 meta name description content. Skopiuję to po prostu tytuł naszej strony. Meta name keywords content watch more seriale i filmy, seriale, filmy, filmy po polsku. No, coś takiego. Jeszcze damy meta name author i content Po prostu. A, damy po prostu Kuba. Dobra, i otwieramy tak body i będziemy za chwilę coś pisać. Czy się powinno właśnie zmienić? Skompilowało się samemu dzięki naszemu kompilatorowi Prepros. I sobie zapiszemy tak header. W headerze zapiszemy sobie nav. W navie sobie zapiszemy po prostu h1 text center, kolejna klasa logo. I to będzie watchmore.com, dobra. A, nie zlinkowałem jeszcze naszych styli faktycznie. I damy sobie jeszcze link rel style sheet. Dobra, i mamy w ten sposób, dobra. Od razu sobie to wystylizujemy. Po prostu napiszemy sobie header nav display block i napiszemy sobie, żeby klasa logo miała czcionkę font size tak około 48 pikseli. No jest ok, tylko zobaczę, czy modules index, index, tak, wszystko działa. I klasy logo, to jest na pewno klasa logo? Logo, dobra. Czyli tak, klasa logo i damy sobie, co jest pod nią jeszcze. Nav. Nav będzie miało background color tak jakoś tak RGBA 0 0 0 0 6 8 i damy sobie, żeby była szerokość 100% i żeby miała też wysokość jak około 50 pikseli. Miałem teraz trochę pewne problemy, ale już jestem i no nie chciałem coś się tam wczytać, więc po prostu usunąłem z... Nie będziemy korzystać teraz z Barbena. Także jestem już z powrotem. I tak, i damy sobie, żeby logo miało padding top 15 pikseli i padding bottom 15 pikseli. Dobra. I może zrobimy jeszcze tak, że będzie margin top 50 pikseli. A nie, dobra, tak nie możemy zrobić, więc damy tak, nav będzie top 0 i padding 0, znaczy nie, top 0 i position fixed.
Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie działać. I tak, i koniec jakby, jeszcze tak, jeszcze może tylko zmienię, żeby tutaj był kolor jakoś tak F, F, E, F, E, F. Dobra. Tam tutaj żeby było 88. No i okej. Teraz zobaczę jeszcze tylko w moim notesiku, jak to ma wyglądać. Dobra, już wiem. Czyli teraz sobie robimy, wychodzimy z maina, znaczy wychodzimy z headera i tworzymy maina. Czy main i w mainie robimy full, damy po prostu sobie diva o klasie max height, albo nie, full height kropka hello. No i tak. I w tym divie sobie zrobimy col half i col half. Kolumna połowa i kolumna połowa. W kolumnie połowy sobie zrobimy diva o klasie opis na przykład. I w tym opisie będzie paragraf lorem. I dalej robimy jeszcze przycisk BT, link z klasą btn i btn register. I tutaj będzie jakiś tam tekst i będzie nie masz konta, zarejestruj się już, zarejestruj się za darmo. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda. No tak trochę słabo, bo jeszcze nic nie mamy wystylizowane, ale dobra. W drugiej połowie zrobimy sobie forma z klasą forma i w formie sobie na pewno zrobimy inputa type. Tutaj będzie zwykły formularz logowania. Czyli dajemy sobie name, class input sobie dajemy po prostu, placeholder email, dalej jeszcze sobie damy i damy po prostu ID email. Dobra, skopiuję to teraz, tak dwa razy i dam teraz name password i name submit. Klasa taka, tutaj hasło będzie, placeholdera nie ma i damy sobie zaloguj się.
Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Ojej. A, bo to nie tak, to ma być value faktycznie. Value. Zaloguj się. No i teraz działa. No i mamy w ten sposób. Zobaczę, jak teraz. Ok, czyli teraz wychodzimy poza ten div i dajemy diva payments i w tym sobie dajemy col one of three i w tym sobie dajemy h1 title samotnik. I dajemy teraz listę UL i w LI dajemy coś w stylu. A wejdę na stronę na przykład, nie wiem, Netflixa. Jak tu jestem teraz zalogowany, więc cięcie. Dobra, tu jest strona Netflixa. Zobaczmy, jakie tutaj mają plany. Wybierz plan. Czyli zrobimy jakoś tak, czyli podstawowy standard. Znaczy tak, napiszemy sobie nasze plany, tylko ile to kosztuje. Czyli tak, koszt, albo nie, damy sobie tak po prostu LI i tak, dostępna jakość HD. Dobra, LI niedostępna. No to jakoś sobie to zapiszę i zaraz się widzimy. Dobra, już sobie zapisałem do samotnika i teraz zapiszemy H4 text center. Damy sobie tak 26 zł. I pod spodem damy no, A, BTN i BTN Pay. I wybierz plan. Dobra, to będzie nasz jakby taki templatka do planu. Zobaczymy, jak to wygląda. No, jest ok. I tak. Coś jeszcze? A nie, dobra. Czyli idziemy dalej. Samotnik, rodzina. No po prostu rodzina. Dostępna jakość HD, możliwość oglądania na czterech urządzeniach jednocześnie. Pierwsze 2 miesiące za darmo. I sobie damy tak 38 zł.
Skopiujemy i wkleimy jeszcze raz. Rodzina turbo. Dostępna jakość 4K. Dostępna. Tutaj jeszcze jakość. Możliwość oglądania na 8 urządzeniach jednocześnie. Pierwsze i też pierwsze 2 miesiące za darmo. I to będzie kosztowało 48 zł. Wybierz plan, ok, sprawdźmy teraz. Dobra. Czyli coś jeszcze? A nie, dobra, to już wszystko. Także teraz musimy wyjść poza ten payment. Wychodzimy z maina i wchodzimy w footer. I w footerze sobie robimy diva o klasie footer. I paragraf, i w tym paragrafie dajemy sobie copyright watchmore.com 2017, wszystkie prawa albo po prostu w ten sposób, bez tego copyright, po prostu w ten sposób i jeszcze klasa text center. Ok, także to wszystko z HTML-a i teraz się będziemy skupiać tylko na CSS-ie. Także chciałem podzielić ten odcinek na dwie części, także widzimy się w następnej części, w której właśnie wystylizujemy tą stronę. Także trzymajcie się i cześć, cześć.